Ponieważ.
Cóż za urocza muzyka!
Raz, dwa, trzy, cztery, kropka.
Zawsze podczas pracy ja potwornie uczestniczyłem w powstawaniu, w kreowaniu scen, bo mnie to po prostu niewiarygodnie interesowało. Ja nawet zostawałem po próbach, czy może wtedy, kiedy już ja na scenie nie byłem potrzebny, ale jeszcze zostawałem na widowni i próbowałem pomagać kolegom, czy podpowiadać, czy uczestniczyć w pracy innych reżyserów, bo to jest po prostu strasznie, strasznie kręcące.
Strasznie zaczyna boleć dół. Dół. Ole. Trzy razy po prostu tak zatupać, zatupać, zatupał! Widz chce cię przyłapywać na śmiesznostkach twoich prawdziwych, a nie na... Wiesz, o co mi chodzi.
Mnie potwornie kręcą dwie rzeczy. Trzy rzeczy. Po pierwsze farsa, którą pokochałem od początku, od kiedy jestem w Teatrze Kwadrat. Po drugie kostium.
Może to tylko ty. Niech ciocia nie wstaje.
Proszę nie wstawać!
Kostium to kostium.
Chodzi o to, że jak już to tam wykonasz, to żebyś już nie robił ruchu ręką, tylko żebyś to... No właśnie, ja nie umiem.
Mam wrażenie, że autor się nie obraża na to, że ja mu przepisuję ten tekst na nowo. Dlatego to nie jest Ciotka Karola, tylko to jest Ciotka Karola 3.0.
O, to jest shift. A to jest caps lock. To jest, wiesz, to jest wynalezione dopiero 3 tygodnie temu.
No mój dzień to tak ma z 15 godzin mniej więcej pracy. Już się nauczyłem nawet krótko sypiać i już mi to nawet nie przeszkadza. A teraz to już nawet nie muszę się zrywać, bo gdzieś tak od 3:00 w nocy mniej więcej śni mi się, że prowadzę próbę i potem nagle się orientuję, że już dawno nie śpię, tylko w głowie już tę próbę prowadzę i tam wymyślam sobie jakieś kolejne rzeczy.
Jest niezwykle płodny, trzeba przyznać.
To Bóg namalował te freski.
Kochani moi.
I o każdej porze dnia, co 15 minut te freski są inne. Nie dlatego, że światło inaczej pada, tylko że Bóg tak chce.
<laughs> Biorę regularnie magnez i potas i herbatę z melisy chyba, no taką jakąś czy tam z czegoś, co uspokaja.
To jeszcze raz, tak?
To jeszcze raz końcówkę i sobie idź. Jeszcze tak? Do widzenia. Bardzo Państwa proszę o to, żebyśmy się już teraz na tym skupili, bo ja sobie wymarzyłem jakąś tam premierę.